Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was w reading vlogu. Trochę minęło, odkąd ostatni raz cokolwiek nagrywałam, jakby praktycznie cały styczeń absolutnie nic nie nagrałam. Więc witam Was już w lutym. Słuchajcie, jest jedenasty dzień lutego. A ja się wzięłam za nagrywanie, dlatego że idę dzisiaj do pracy na dziesiątą i po prostu stwierdziłam, że mam czas, żeby coś tam nagrać, tym bardziej, że w czwartek też idę na dziesiątą, więc no generalnie dużo się zmieniło przez ten czas, kiedy nie nagrywałam w ogóle. Jakby cały miesiąc minął i minął dosyć intensywnie. Ja też jakby widać to też po mojej twarzy, bo trochę chorowałam, bywałam troszeczkę zmęczona i przemęczona, co też widać na mojej twarzy, ale generalnie jest też ranek, jakby musicie mi to wybaczyć, jest ranek, więc jeszcze się nie ogarnęłam do końca. W każdym razie już wstałam, wypiłam herbatkę i pójdę sobie teraz zrobić jakieś śniadanko, a potem na spokojnie pójdę sobie do pracy, bo jeszcze po drodze muszę wskoczyć do dwóch piekarni, żeby im zostawić takie wośpowe podziękowania. No tak, wośpy to jakby był, była główna rzecz, którą robiłam w styczniu, więc jakby przygotowanie tego wszystkiego i w ogóle to jest dla mnie ogrom, ogrom pracy, później rozliczenie i tak dalej. To wszystko wywołuje gdzieś tam stres, żeby wszystko było dobrze, wiecie, ja nie chciałam się też rozpraszać innymi rzeczami. Bardzo mało w ogóle było mnie w internecie, więc no chcąc nie chcąc tutaj też nic nie robiłam na ten kanał, nie nagrywałam ani nic. No ale mamy już luty, mamy już luty, jestem już po tym wszystkim. Nastąpiły zmiany w takim właśnie moim życiu prywatno-zawodowym. Przede wszystkim nastąpiły zmiany i mam nadzieję, że te zmiany pozwolą mi po prostu troszeczkę bardziej skupić się też na tym, co lubię robić tutaj i da mi przestrzeń po prostu, żeby móc jeszcze troszeczkę bardziej się po prostu rozwijać i to byłoby super i mam nadzieję, że, że jestem gotowa też podjąć się takich, takich działań, żeby, żeby to robić dalej i tu być. Sam fakt, że idę dzisiaj na późniejszą godzinę, dużo, dużo dla mnie, dla mnie robi, bo właśnie dzięki temu mam czas po prostu rano sobie usiąść i, i coś do Was powiedzieć. Jeżeli chodzi o książki, które czytam, czytałam, oczywiście na kanale pojawi się podsumowanie stycznia. Pojawi się podsumowanie stycznia. Może już jest, jeżeli to oglądacie. Mam, mam zamiar nagrać to podsumowanie jeszcze w tym tygodniu. Byłoby super, gdyby mi się udało, bo jednak w tym styczniu trochę książek przeczytałam.
Taką moją, <laughs> powiedzmy, standardową liczbę książek. W lutym czytam, jakby czytam, tylko czytam wolniej, tak mi się wydaje, że czytam wolniej. Aktualnie słucham jednego audiobooka, chodząc sobie do pracy i czytam jedną książkę w papierze. Może zaczniemy sobie od tego audiobooka, bo generalnie zaczęłam słuchać sobie Grobowa cisza, żałobny zgiełk. To są opowiadania. Opowiadania, które mam nadzieję, że wprawią mnie w takie, taką zadumę, takie, taką trochę niepewność. I póki co podoba mi się, bardzo mi się podoba język tej całej historii, podoba mi się narracja, ale jeszcze wiele nie jestem w stanie powiedzieć. Jestem po dosłownie kilku opowiadaniach, więc nie chcę też za bardzo mówić o tym, co te koty robią. Generalnie wiem już, że wszystkie te opowiadania będą związane gdzieś tam ze śmiercią i z żałobą. I to dobrze, to znaczy ja lubię takie klimaty, więc mam nadzieję, że po prostu zabrnie to w taką, taką szczelinkę, że będzie mi się bardzo podobało. I zastanawiam się po prostu też nad tym, czy akurat te opowiadanka nie będą dobre, żeby, żeby je sobie gdzieś tam omówić, chociażby niektóre z nich na takim większym forum, to znaczy na zajęciach, które prowadzę z, z młodzieżą, bo krótkie opowiadania to jest zawsze dobry temat do rozmów, jakby ja tak uważam. Krótkie opowiadania to w ogóle też czasami ze świecą, ze świecą szukać, więc biorę co, biorę co jest i tutaj mam nadzieję, że będzie to coś fajnego, o czym będzie można poopowiadać, bo ja lubię, kiedy opowiadamy o rzeczach też dosyć nieoczywistych, więc tutaj mam nadzieję, że znajdę coś takiego. I z update'em a propos tej książki wrócę do Was pewnie w czwartek, bo przypuszczam, że w czwartek już uda mi się, do czwartku uda mi się skończyć, bo to jest dosyć krótki audiobook. Ostatnio w ogóle dużo audiobooków słucham i okazało się chyba, że chyba się okazało nawet, że w styczniu przeczytałam, przesłuchałam więcej audiobooków niż przeczytałam książek fizycznie, więc jakby no jest to dosyć zaskakujące, ale taka, taka prawda, jakby życie się zmienia, ja się zmieniam, bo w życiu bym kiedyś nie przypuszczała, że ja w ogóle będę słuchała audiobooków, więc to jest dla mnie dosyć zaskakujące, no ale to dobrze, jakby dobrze, idziemy do przodu, coś tam musi się zawsze zmieniać, więc fajnie. Ale drugą książkę czytam w papierze. Druga książka to jest książka czytana we współpracy z wydawnictwem Czarna Owca. To jest książka, wobec której ja nie potrafiłam być obojętna. To znaczy, kiedy zobaczyłam um, że mam, że mam taką propozycję współpracy barterowej przy tej pozycji, stwierdziłam, że no mimo wszystko, mimo tego, że ja bardzo bym chciała bardziej wyczytywać te książki z moich półek i że mam trochę z biblioteki, bo byłam w bibliotece i coś tam sobie wypożyczyłam i chcę to przeczytać do końca lutego, bo, bo na koniec lutego, początek marca mam pewne, pewne plany, więc chciałam po prostu oddać książki, no to nie mogłam się oprzeć tej, bo wiecie pewnie już, że ja tematy mm, obozowe, tematy Holokaustu, zagłady, tematy yy, druga wojna światowa, zagłada, Holokaust to jest coś, co ja bardzo lubię czytać, to znaczy ja po prostu lubię poznawać tę historię, bo uważam, że jest wstrząsająca, oczywiście jest, ale poznanie jej jest po prostu ważne i wydaje mi się, że nie wiem, z czego wynika też do końca to, że ja bardzo chcę to poznawać, mm, bo ja wiem, dlaczego ludzie na przykład nie lubią czytać yy, rzeczy takich właśnie obozowych, bo one po prostu sprawiają, że, że jest nam przykro i że jesteśmy źli, że coś takiego spotkało, że coś takiego spotkało ludzi, że ktoś jest w stanie wyrządzić taką krzywdę yy, drugiemu, to znaczy drugiemu takiej samej istocie, jaką my jesteśmy, wiecie. Straszne to jest i wiem to, ale mnie to nie zniechęca do czytania. Ja właśnie wręcz przeciwnie, bardzo lubię poznawać tę historię. A tutaj mamy, ja trochę sobie najpierw o nim poczytałam, bo ja też, no jakby wiecie, że ja nie czytam takich rzeczy, które są nieprawdą, to znaczy ja nie czytam jakiejś tam powieści, które nawiązują do drugiej wojny światowej, do Holokaustu, tak wiecie, bardzo trywialnie, szczególnie jeżeli chodzi o współczesne powieści, bo te dawne jeszcze im wybaczam pewne rzeczy, ale niestety współczesnych w ogóle nie dotykam, bo wiem, że się zbyt mocno irytuję na to, co tam, co tam się dzieje, więc stawiam raczej na świadectwa i na takie faktograficzne te książki. I to jest jedna z nich. To jest książka Dana Stone'a. Dan Stone to jest podobno jeden z takich lepszych znawców Holokaustu w ogóle. Jeden z bardziej tych światowych badaczy Holokaustu. To jest książka, która ja czytałam opinię o niej na przykład, że jest tutaj dużo cytatów i jakby autor chyba bardziej cytuje to, co już napisano i to, co już stwierdzono, to co już gdzieś tam się pojawiło, niż wysnuwa jakieś nowe swoje własne wnioski. Ale słuchajcie, moim zdaniem to jest dobra rzecz dla kogoś, takiego na przykład jak ja. Kogoś, kto potrzebuje takiej jednej książki, która mu zbierze, na przykład właśnie w tym przypadku wyzwolenie obozów, i opowie łopatologicznie, jak to wyglądało. Bo możemy przeczytać sobie inne książki, jakieś takie, wiecie, bardziej e, naukowe, historyczne, które Wam opowiedzą bardziej szczegółowo o tym, ale mm, one są może bardziej trudne do przebrnięcia i jest tam dużo więcej mm, takich suchych faktów i rzeczy, które po prostu bardziej zniechęcają nas do lektury, bo po prostu nie są tak łatwe do przyswojenia. A tutaj mamy dosyć krótka, to jest dosyć krótka rzecz, bo ono się wydaje, że jest dosyć długa, ale tak naprawdę, słuchajcie, ja to już sprawdzałam sobie też i tak naprawdę tyle książki, taka duża część książki to są same przepisy, indeks i tak dalej, więc ona ma dwieście czterdzieści cztery strony samego, samego tekstu, to nie jest wcale, wcale dużo. Ja jestem na sto czterdziestej szóstej stronie i muszę powiedzieć, że naprawdę dobrze mi się czyta, mimo że jest odrobinę faktograficzna i jest tutaj trochę takich też um, bardzo konkretnych rzeczy, są też takie fakty, które po prostu powinniśmy wiedzieć, ale poza tym to spinanie różnych relacji, różnych innych książek, które się pojawiły, które opowiadają o, o wyzwoleniu, to jest bardzo dobre i dla mnie na przykład to jest bardzo fajne zapoznanie się z tym tematem. Dobrze mi się czyta, jakby dobrze jest to napisane po prostu i daje mi tę wiedzę, której ja oczekiwałam. To znaczy mamy konkretne punkty, które odnoszą się do na przykład wyzwolenia przez y, Sowietów i wyzwolenia przez Amerykanów. Mamy relacje na przykład Brytyjczyków i Amerykanów, jak y, zmieniała się po prostu y, ta wizja, jak ratowano y, osoby, które zastano w obozie, dlaczego to nie wychodziło, co robili źle, jak to powinno wyglądać. Jakby wszystko tutaj, wszystko tutaj jest właśnie tak łopatologicznie napisane i przedstawione komuś, kto nie ma aż takiej szerokiej wiedzy na temat Holokaustu, bo ja się tego nigdy nie uczyłam. Tak, na, tak, tak naprawdę moja jedyna wiedza, którą ja mam a propos drugiej wojny światowej, zagłady Holokaustu, to jest to, co ja otrzymałam Z książek i trochę ze studiów, bo na studiach też wybierałam, na przykład byłam na, na zajęciach na takim fakultecie, który dotyczył typowo zagłady i przez cały semestr czytałam książki i uczyłam się o zagładzie. Zagładzie w literaturze oczywiście. No ale też na, na takich zajęciach, które dotyczyły lat dwudziestego wieku i tak dalej. No, dotykaliśmy drugiej wojny światowej i, i też zagłady i Holokaustu, więc tam też troszeczkę wiedzy zdobyłam, ale głównie jest to wiedza po prostu moja książkowa. I studia dużo mi dały, dużo mi dały tytułów, które powinnam poznać, ale sama też odkrywam pewne tytuły i bardzo się cieszę, bo to poznawanie tej historii jest dla mnie takie bardzo powolne, ale jest. Jakby jest to dla mnie ważna część literatury i bardzo ją lubię. Więc słuchajcie, ja wiem, że jeżeli ktoś ma ogromną wiedzę na temat y, Holokaustu, to nie będzie dla niego odkrywcza książka. Tu musicie wiedzieć, że to jest spinanie pewnych faktów, tego, co było i co już ktoś może napisał, ale dla kogoś, kto lubi takie skondensowane formy i chce po prostu dowiedzieć się tego, jak to wyglądało, a nie ma takiej ogromnej wiedzy, to uważam, że to jest bardzo dobra rzecz, bo ona dowiecie się, jak to wyglądało z różnych perspektyw. Wiecie, że to jest rzecz dobra, jeśli chodzi o przekaz informacji. Nie ma tutaj żadnych, żadnego bujania, żadnych kłamstw, żadnych fabularyzowanych historii, tylko to są faktycznie te rzeczy, które się wydarzyły. Zależy, kto czego szuka, ale ja na ten moment uważam, że jest naprawdę dobrze. Zobaczymy, co będzie dalej. Ja myślę, że też ją skończę na dniach, bo po prostu dosyć szybko się ją czyta, a ja też zostało mi sto stron, więc myślę, że dobrniemy, dobrniemy do brzegu, a później czeka nas czytanie nowości, nowości wspaniałej, mam nadzieję, ale to pokażę Wam później. Tymczasem, słuchajcie, zapraszam Was do mojego życia na te kilka dni. Możecie sobie wejść, rozgośćcie się. Ja będę sobie żyła dalej, ale pokażę Wam troszeczkę, jak te moje dni wyglądają.
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word seems turning into love song.
To taki update czytelniczy dużo po czasie, ale generalnie dopiero zaczynam się w nowo wkręcać w to, że cokolwiek nagrywam, więc czasami w ogóle zapominam, że nagrywam vloga i niestety muszę pociągnąć go jeszcze chociaż przez dwa dni, żeby trochę tego materiału zbierać. No i we wtorek będzie dokładnie tydzień, więc to będzie taki typowo tygodniowy vlog. Nie przychodziłam do Was wcześniej z update'em, bo po prostu nie chciałam przychodzić, dopóki nie skończę książek, o których Wam mówiłam, bo zostało mi po prostu niewiele. Ale już teraz mogę powiedzieć, że skończyłam dwie książki, te, o których mówiłam na początku tego vloga, no i zaczęłam kolejną, więc przechodzimy do tego, co przeczytałam. Wyzwolenie obozów. Wtedy, kiedy Wam opowiadałam o tej książce, byłam po tej części, która podobała mi się najbardziej i jeszcze miałam nadzieję, że do końca pociągniemy tę lepszą jej część. Okazało się, że druga część jest dla mnie mniej ciekawa, ale to też pewnie zależy od tego, czego szukacie, czego oczekujecie od tej książki. Tutaj mamy pięć rozdziałów chyba. Dokładnie. Mamy pięć rozdziałów i dwa z nich to są typowo o tym, jak przebiegało wyzwolenie różnych obozów, bo tutaj mamy naprawdę przeróżne obozy. Wyzwolenie przez Sowietów, wyzwolenie przez Zachód i później jeszcze jest trzeci rozdział, który mówi o tym, jak bardzo nieuporządkowane było to całe wyzwolenie, jak wiele tam było rzeczy nie tak, co można by poprawić, żeby po prostu y, tym ludziom było, było lepiej i jakie błędy zostały popełnione właśnie na samym początku, przez co zmarło bardzo wiele osób. No a ostatnie dwa rozdziały to tak naprawdę takie rozdziały typowo o D P S-ach i obozach przeznaczonych dla D P S-ów. Jak długo to trwało? Ja ogólnie nie miałam pojęcia, że to aż tak wyglądało i że po prostu aż tak dużo osób korzystało z tych obozów, bo to, że one były, to jest dla mnie oczywiste, ale to tam jest dużo cyfr generalnie, ile tych ludzi tam było, jakich narodowości i tak dalej. I to są bardzo zatrważające liczby.
I też jak wiele osób zmarło w tym czasie. Myślę, że dla wielu osób to będzie bardzo fajne kompendium, żeby po prostu wiedzieć, jak to wyglądało, jeżeli nie macie pojęcia. Tylko że ja, ja na przykład od takich książek typowo obozowych bardziej oczekuję wspomnień i takich faktycznych relacji, niż takich rozdziałów poświęconych właśnie takiej numerologii, faktografii, tego, co my wiemy z licznych badań, od jakichś naukowców, osób, które to badają i tak dalej, i po prostu przetwarzają już te informacje i wspomnienia we własne słowa i opowieść swoją własną o tych czasach, obozach, wyzwoleniu i tak dalej. Ja bardziej oczekiwałam tych wspomnień i one były głównie w tych pierwszych dwóch, trzech rozdziałach. Te dwa ostatnie rozdziały już takie nie były, dlatego po prostu ta moja ocena tej książki jest niższa, bo jednak spodziewałam się trochę więcej wspomnień i one były w tej książce lepsze po prostu, ale jeśli ktoś dużo czyta na temat obozów, to nie będzie dla niego zaskakująca książka i nie znajdzie tutaj wiele nowości, ale jeżeli ktoś, tak jak ja, lubi czytać coś, co zbiera Wam pewną wiedzę, to myślę, że to będzie bardzo, bardzo fajna lektura i warto po prostu ją poznać, jeżeli interesujecie się tą tematyką. Nawet dla tych y, pierwszych trzech rozdziałów warto ją poznać i jeżeli będziecie mieli okazję nawet wypożyczyć sobie gdzieś tam z biblioteki, to, to myślę, że, że warto się z nią zapoznać i ma przefantastyczną fakturę ta okładka. Ona jest w ogóle bardzo ładnie wydana. Ja jestem w miłości do tych detali. Widzicie, tutaj jest, no przepięknie jest to wydane. Nie ma tutaj zbyt dużo fotografii, są fotografie tylko gdzieś tam na końcu, a poza tym jest to raczej po prostu tekst. Ale czyta się bardzo dobrze, bardzo, bardzo fajne wydanie i, i duża, duża praca nad wydaniem, to na pewno. Skończyłam też w audiobooku Grobowa cisza, żałobny zgiełk. Niestety, słuchajcie, ta książka przeze mnie przeleciała. Wleciała jednym uchem i wyleciała drugim. Bardzo szkoda. Wielka szkoda. Ja w ogóle widziałam oceny tej książki na Goodreadsie osób, które gdzieś tam obserwuję i sądziłam, że to będzie coś, co mnie porwie. To mnie zachwyci. No nie było tak, słuchajcie, nie było tak. Spodziewałam się zachwytów, a dostałam małe rozczarowanko, bo po prostu albo może też ja nie mogłam się skupić za bardzo na tej książce, nie wiem. Słuchałam jej może w takim momencie, że po prostu nie docierało do mnie do końca to, to, to czego słucham. Potrzebowałam czegoś lżejszego na ten moment, a to dosyć taka skondensowana fabuła.
No są opowiadania, ale wiadomo, jakby musisz się skupić na opowiadaniu od początku do końca, a ja czasem przerywałam opowiadanie w połowie, bo na przykład już byłam w pracy, więc musiałam to zrobić i to może, może było na jej niekorzyść. Eee, zawiodłam się. Nawet nie do końca odnalazłam ten mroczny klimat, który, który tam był. Jakby faktycznie w niektórych opowiadaniach dostrzegłam ten, ten klimacik fajny, bo ona generalnie była bardzo dobrze napisana, z tym, że audiobook miał minusy. Nie do końca mi się podobał audiobook i lektorka szczególnie, bo tam był podział, była lektorka i był lektor i opowiadanie było przeplatane. Lektorka mi się mniej podobała i tu może też był, był ten problem. Może gdybym czytała w papierze, byłoby lepiej. W każdym razie opowiadania powinny być właśnie takie bardziej creepy, wiecie, takie mroczne. One były o takich rzeczach, bo tam faktycznie w pewnym momencie właśnie jak sobie szłam i słuchałam i mijałam różnych ludzi, to gdzieś tam w głowie myślałam sobie, że właśnie słucham o tym, jak ktoś ogląda kolekcję przedmiotów do tortur, a ja sobie mijam ludzi i tak sobie słucham i wyobrażam sobie, jak te przedmioty wyglądały i jak faktycznie się ich używało. Więc było to dosyć niepokojące, ale generalnie poza tym zbyt wiele z niej nie wyniosłam, a szkoda. Będę jeszcze próbowała mm, książki tej autorki, bo po prostu to była pierwsza, którą słuchałam właśnie tej autorki. Zobaczymy, jak będzie z innymi. Może powinnam jednak przeczytać w papierze, bo audiobooki nie zawsze mi wychodzą. I to jest chyba przykład tego, że czasem powinnam czytać, a nie słuchać. A skoro skończyłam te dwie książki, to słuchajcie, zaczęłam czytać inną. Miałam w planie rozpocząć jeszcze jedną, ale nie rozpoczęłam ani żadnego audiobooka, ani żadnej cieńszej w papierze, ale rozpoczęłam jedną. Nowa Sally Rooney. Nawet nie wiecie, jak się ucieszyłam, kiedy wydawnictwo napisało do mnie z propozycją recenzji nowej książki Sally Rooney. Ja czytałam wszystkie trzy książki Sally Rooney, które wyszły po polsku. Dwie z nich słuchałam w audio, jedną czytałam w papierze i słuchajcie, mi nigdy nie przeszkadzało to, że na przykład w książce dialogi wyglądają tak, jak wyglądają, to znaczy tak, jak tu wyglądają, czyli nie są, czasem nie są w ogóle od nowej linii, tutaj nie są od myślników i tak dalej. I to było dla mnie znajome, bo jedną z moich ulubionych książek jest Piaskowa Góra Joanny Bator i tam Jest ściana tekstu. Są dialogi totalnie wplecione w, w akapit, więc mnie to w ogóle nie zraża. Wręcz uważam, że to jest bardzo ładne. Wydaje mi się, że język tej książki, ja przeczytałam niewiele, bo jestem na dwudziestej pierwszej stronie, ale już teraz mi się wydaje, że jest lepszy język niż było w tych trzech książkach, które już poznałam. Ja niestety żadnej Sally Rooney nie mam na półkach u siebie. Chciałabym je wszystkie mieć, więc myślę, że trzeba będzie się zaopatrzyć w nie i zrobić reready ich po prostu kiedyś. Ale wydaje mi się, że język jest o wiele taki bardziej intensywny i taki inny niż w tamtych książkach. Ja bardzo, bardzo lubiłam tamte fabuły. Jestem ciekawa, co pomyślę sobie o tej, bo z tego co wiem, tutaj będzie dwójka bohaterów męskich, dwójka braci, którzy stracili ojca i rzecz będzie się rozchodziła o to, jak sobie z tym radzą w tym swoim życiu, bo każdy z nich wiedzie inne życie. Jestem na dwudziestej stronie, więc nie będę Wam na razie nic więcej mówiła, jedynie co mogę powiedzieć, to właśnie to, że dostrzegłam to, że prawdopodobnie jest to, to lepszy, dojrzalszy język niż w poprzednich trzech książkach Sally Rooney, które przeczytałam. I jestem niezmiernie ciekawa, co wydarzy się tutaj dalej i mam nadzieję, że to będzie jedna z tych lepszych książek tego roku, bo liczę na to, totalnie na to liczę. No i w ogóle ona jest przepięknie wydana. Ta okładka jest super. Bardzo mi się podoba. Tak samo jak Wyzwolenie obozów jest przepięknie wydana, więc nic, tylko się cieszyć i czytać. Naprawdę. Tymczasem żegnam Was w tym momencie. Przyjdę do Was z takim końcowym update'em w... we wtorek. Tak, myślę, że we wtorek skończymy sobie tego vloga, jak na tygodniowego vloga przystało. Od wtorku do wtorku.
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word sing, turn into love song.
W końcu przychodzę do Was zakończyć tego vloga. Nie mam zbyt wiele do powiedzenia, tak naprawdę czytałam tylko i wyłącznie Sally Rooney. Jestem w tej chwili na sto sześćdziesiątej stronie. Mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że podoba mi się to, co dostaję. Dostaję historię dwóch braci, którzy są zupełnie, zupełnie różni, ale myślę, że ich drogi w końcu się jakoś bardziej połączą, bo na ten moment gdzieś tam się mijają. Jest tutaj dużo relacji z kobietami, ale chyba w Sally Rooney po prostu tak jest, że tutaj jest dużo tych relacji między bohaterami i ja to lubię. Mi to absolutnie nie przeszkadza, ym, na przykład te dialogi i tak dalej, to jest jakby... Dla mnie to jest typowa narracja, proza i biorę ją taką, jaka jest. Niestety moja książka dzisiaj uległa małemu wypadkowi. Nie wiem, czy widzicie, ale tu jest zalana, jakby wylałam na nią wodę dzisiaj, więc jakby... No cóż, bywa i tak. A jest taka dlatego, że ja mam tutaj ołóweczek, bo sobie różne rzeczy też zaznaczam, więc um, wolę mieć pod ręką. Zaczęłam też słuchać audiobooka, ale o tym Wam powiem chyba kiedy indziej i, i bo jeszcze nie mam zbyt wiele do powiedzenia na jego temat, więc zostaniemy przy Sally Rooney i zakończmy w końcu tego vloga, bo on i tak trwa bardzo długo. Nie będę Wam mówiła, jaki jest dzień i ile czasu minęło, odkąd ostatni raz nagrywałam, bo nie ma to sensu. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Cześć! Nie wiem, czy zauważyliście, ale nagrywam aparatem, bo zrobiłam sobie ten zakup w końcu i kupiłam, spełniłam sobie takie moje małe marzenie i kupiłam aparat, żeby robić fajne zdjęcia i żeby nagrywać dla Was też filmy, więc teraz mam nadzieję, że ta jakość będzie lepsza. Nie mam jeszcze mikrofonu, więc mikrofon będzie wkrótce, ale mam nadzieję, że i tak będzie to lepsze niż było do tej pory.